Trailery Starlinka nie zrobiły na mnie dobrego wrażenia. Rzecz wychodzi na kilka platform, ale w wersji na Nintendo Switch ma w nim gościnnie wystąpić Nintendowy Star Fox i właśnie ostatniego Gwiezdnego Lisa mi te zajawki przypominały. A musicie wiedzieć, że Star Fox Zero na Wii U to nie była moim zdaniem dobra gra. Prostacka, nudna, skrzywdzona wymyślnym sterowaniem i ideą, że człowiek powinien być w stanie jednocześnie patrzeć na ekran telewizora i tabletopadu. Chyba zezem rozbieżnym tylko. Tymczasem okazuje się, że Starlink jest grą kompletnie inną i nawet wymierzone w dziurawienie portfeli rodziców plastikowe stateczki są opcjonalne. Witajcie, nazywam się Tomek Drabik, znany także jako Quaz, a to są moje wrażenia z grania w demo Starlink Battle for Atlas na Gamescom 2018. Podczas pokazu można było nagrywać rozgrywkę, więc prezentowany tu materiał nagrany z gry jest zapisem mojej zabawy z demem. Pierwsze zapowiedzi Starlink pojawiły się w okresie, kiedy było już widać, że podobne oparte o zabawki produkty, takie jak Skylanders i Disney Infinity, tracą popularność. Ale twórcy Starlinka uznali, że ich gra oferuje coś innego i jednak się sprzeda. Zobaczymy. Ale o co tu właściwie chodzi? Otóż Starlink jest kosmiczną grą z otwartym światem, w którym latamy sobie po układzie gwiezdnym i niczym w No Man's Sky możemy wlatywać w atmosferę planet, aby je sobie zwiedzić. Warto tu zaznaczyć, że świat nie jest generowany losowo, a został ręcznie zbudowany przez twórców i dobrze, bo algorytmowo tworzone lokacje często bywają nijakie. Główny bajer gry opiera się na tym, że grając na padzie montujemy takie trzymadełko, na nie nakładamy pilota, na pilota statek, a do statku podczepiamy skrzydła i uzbrojenie. Kupując grę ze starterem, dostaniemy jeden pojazd, ale możemy też dokupić kolejne i pozyskane części łączyć w różne konfiguracje. I każda zmiana w budowie statku jest natychmiast odwzorowywana w grze. Dodatkowym smaczkiem typu dawajcie swoje pieniądze jest to, że w razie śmierci mamy w grze wybór albo odrodzić się w bazie, potencjalnie daleko od miejsca, gdzie zginęliśmy, albo zrespić się na miejscu, jeśli zmienimy główny korpus statku na inny. Innymi słowy, im więcej statków kupiliśmy, tym więcej mamy żyć pozwalających nie przenosić się do bazy. Należy jednak zaznaczyć, że całe te zabawki są opcjonalne i będzie się dało grać w Starlinka w ogóle nie kupując stateczków, a wszelkie uzbrojenie można też znaleźć i odblokować w samej grze. Aczkolwiek posiadanie tych, jak ja to nazywam, ubiimo, na pewno ułatwi granie. I jeśli ktoś lubi takie zabawy, uatrakcyjni. No dobrze, ale o co chodzi w samej grze? Na szczęście nie jest to wcale podobne do Star Foxa. Zamiast tego dostajemy otwarty świat, czy może wszechświat i różne zadania do wykonania. W demie nie miałem okazji za bardzo polatać między planetami, bo skupiało się ono na zadaniach z jednej z planet, więc nie dane mi było poznać aspektu walk w kosmosie. Kiedy wlecimy w atmosferę, możemy nadal latać, ale na planetach główną metodą poruszania się jest ślizganie się nad powierzchnią. Wyłączamy silniki do latania i nagle gra zamienia się jakby w trzecioosobową strzelankę z postacią, która może strajfować, skakać i ma odrobinę bezwładności z powodu sposobu poruszania się. W demie napotkałem dziwnego kolesia zarządzającego jakąś rafinerią, dla którego wykonywałem typowe misje typu idź, przynieś, pozamiataj. Od klasyka gier z otwartym światem. Poleć w jakieś miejsce, znajdź coś, przynieś to, Postrzelaj do wrogów, pokonaj bossa przy jakichś ruinach i wyciągnij coś z tych ruin. Co zabawne, boss, z którym walczyłem, był wrażliwy na niebieskie, czyli lodowe uzbrojenie. Walcząc z nim warto było wymienić zamontowane podzespoły na takie, które będą zadawać mu większe obrażenia, bo gdybym miał tylko ogniową broń, to bydlak wsysałby moje strzały jak gąbka wodę. Tak, młody padawanie, kupuj plastikowe stateczki, aby mieć dostęp do wszelkiego oręża na każdą okazję. Wszystkie te misje wykonujemy oczywiście dla pozyskania nowych zasobów, które pozwalają modyfikować, ulepszać i wzmacniać nasz statek oraz dla popchnięcia do przodu fabuły, bo tak, Starlink ewidentnie ma jakąś fabułę, całkiem rozgadane postacie, ale demo wrzuciło mnie w jej środek, więc trudno było ogarnąć, o jakiej złej armii mówimy i co to za przywódca, którego próbujemy zidentyfikować. Na planecie było też pełno pobocznych zajęć, a to jakaś strefa zła, w której nie można było latać, a to jakieś minerały do pozbierania, a to zwierzęta, które skanujemy latając dookoła nich. I widać, że jest tu co robić, a sama gra przygotowana jest dość ładnie. Oczywiście wszystko wydaje się też dość proste, ale trzeba pamiętać, iż jest to gra skierowana do młodszego odbiorcy, tak samo jak plastikowe stateczki montowane na kontrolerze. Moja największa obawa dotycząca samej rozgrywki jest taka, że pomimo mnogości zadań wszystko wydaje się raczej płytkie. A to oznacza, iż rzecz dość szybko może zacząć nużyć. Ale może młodszy odbiorca, który nie grał w dziesiątki tytułów z otwartym światem i nie jest takim starym, cynicznym dziadem jak ja, wcale się tak szybko nie znudzi. Z pewnością jest to produkt obliczony na długie granie. Dostatecznie długie, aby dzieciakom chciało się namawiać rodziców na zakup kolejnych stateczków. Chociaż fakt, że te zabawkowe akcesoria są opcjonalne, też jest miły. I cóż, Starlink Battle for Atlas osobliwie wygląda lepiej, niż się spodziewałem po obejrzeniu trailerów. To nadal nie jest gra dla mnie, ale ciekawi mnie, jak sobie poradzi na rynku, z którego już prawie zniknęły takie produkcje jak Skylanders i Disney Infinity. Udanego eksplorowania zabawkowych światów zabawkowymi statkami. Game on! Jak się nazywa lina do holowania stara? Starlink.